Cześć, witajcie, słuchajcie, dzisiaj do naszej oferty dojechał Hyundai i czterdzieści, auto z grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Auto jest stawione w komis przez właściciela. Przebieg to dwieście dwadzieścia dwa tysiące, silnik jeden siedem diesel o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Przejdziemy sobie dookoła, zobaczycie je sobie tutaj dookoła. Jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne, posiada czujniki parkowania, felgi aluminiowe, hak, bezkluczykowe, otwieranie i zamykanie drzwi, lampy ksenonowe, światła L E D do jazdy dziennej. Ok, przejdźmy sobie teraz do środka. W środku znajdziemy tapicerkę skórzaną, skrzynia manualna, sześciobiegowa, nawigacja, kamera cofania, tempomat, automatyczne światła, Bluetooth, elektryczne lusterka, elektryczne szyby, elektryczne fotele. Przejdźmy sobie do tyłu. Tak jak widzicie, auto czyste i zadbane, podgrzewane fotele, tak jak już mówiłem. Tempomat, Bluetooth, kierownica wielofunkcyjna, multifunkcyjna. Auto bardzo ładnie jeździ. Serwisowane, zresztą tam macie fakturki do wglądu. Z tyłu znajdziecie, tak jak teraz zauważyłem, również podgrzewane fotele, podłokietnik, który złożyliśmy. I tak jak mówię, auto macie zarejestrowane tutaj w kraju. Sprzedajemy w imieniu właściciela. Właściciel zakupił nowy samochód, także ten sprzedaje, a cena za to auto to trzydzieści trzy tysiące pięćset złotych. Dostajecie od nas fakturę w A T M A, że jesteście zwolnieni z podatku dochodowego P C C dwa procent. Zapraszamy do nas na dwudziestego szóstego kwietnia do obejrzenia tego samochodu. Możecie się przejechać, obejrzeć sobie go tutaj na spokojnie. Możemy pomóc Wam w kredytowaniu tego samochodu. Także zapraszamy. Trzymajcie się, cześć.